Cześć wszystkim, z tej strony T-Max. Muszę sobie teraz odpalić Creative'a, bo głupio tak zaczynać odcinek. Tutaj jest sporo gastów. Sporo prób nagrania dobrego odcinka, a ja w końcu mam. Zagrałem sobie dzisiaj w bardzo ciekawą grę. No zresztą sam wymyśliłem. Cała sprawa będzie wyglądała tak, że ja, jako ja, czyli bardzo dobry, uzdolniony gracz, <laughs> będę miał całą netherite'ową zbroję. Będę miał nawet to, bo co mi szkodzi po prostu, co nie? Ale całe zadanie jest takie, że jak najdłużej przeżyć. Bo będę miał tutaj gasty. A tych gastów mało nie będzie. A cała sprawa wygląda tak, że ja biorę lód. Czekajcie. Lód. Biorę obsydian. Obsydian. Dobra. I tutaj właśnie zaraz wybuduję sporą arenę, w której zmierzę się z gastami, które będą ciągle niszczyły ten lód, a ja będę miał coraz mniej miejsca do tego wszystkiego. Jeżeli uda mi się ukończyć wyścig, bo to wszystko mniej więcej tak będzie tutaj. Będę musiał przejechać przez całe morze zamarznięte, które nie jest małe, sami widzicie. Ja to wszystko wybuduję i widzimy się po cięciu. No dobra, widzimy się już tutaj po długim cięciu. Jesteśmy już właśnie przygotowani do tego wszystkiego. Zmieniam trochę zamysł tej całej gry, bo moim celem będzie przeżyć po prostu i przejść ten tor, który jest podłączony do TNT, nie jednego TNT. Dlatego będę musiał unikać TNT i po prostu nie zginąć. Pamiętajcie tylko, że mam jeden totem i nie będę korzystać z koksa ani refila. Mam tylko tarczę. Jeżeli chcę przeżyć, muszę mieć taktykę. Sami zobaczcie. Umieściłem takie dwie strefy jakby, że jak przejdę przez tą strefę TNT, to to... Ups, trochę się przestraszyłem szczerze. Czekajcie. Mała poprawka. Już się bałem, że odpalę jakieś TNT w sumie. Po prostu są dwie strefy, które będą odpalały coraz to nowsze TNT. Dlatego zacznijmy to już wszystko i się szaleństwo stanie.
Oła! Dobra. Pierwsza strefa jest już przy... Niech się szaleństwo stanie! A bombowisko jeszcze nie ustanie, bo w następnym odcinku zabawimy się nieco inaczej. Ła! Musiałem też przewidzieć coś takiego. Jaki totem! O kurde! To było ciekawe, choć trochę nieprofesjonalne. Udało się jakimś cudem. Jesteśmy już po całym szaleństwie z TNT. Ale to nie będzie jedyne zadanie związane z TNT. Przechodzimy sobie znowu do Game Moda. Jakiego Game Rule? Game Mode. Dobra. Ja zaraz buduję kolejną arenę z TNT. A wy na to poczekajcie. I się spotykamy po cięciu. No dobra. To będzie naprawdę bardzo stresujące. Proszę, nie mam nic innego, tylko to. Całe wyzwanie polega na tym, że muszę przeżyć to wszystko. A tutaj są 4, 6 klatek, takie 4, tylko 6. 6 klatek z TNT. Jeżeli nie przeżyję tego, to cały swój set 17, jaki mam na boksie, oddaję widzowi jakiemuś, który napisze komentarz i po prostu mu to dam. Dlatego stawka jest dość spora. Wchodzimy do tego. O matko. Murujemy obsydianem i zaczynamy. Aha.
Jestem mądrym chłopcem, ale tego szczerze nie przemyślałem. Dlatego niestety trzeba to wykonać i cały mój set 17 dam jakiemuś widzowi, który napisze komentarz i będzie chciał ten w ogóle set 17 na blokowo.pl. A jeżeli nikt nie będzie chciał, to na pewno jakaś inna kara jeszcze będzie. Albo na przykład po prostu rzucę go na spawnie. Albo w sumie dam komuś przez trade'a. Dlatego cała zabawa z TNT musi się skończyć. A bombowisko jeszcze nie ustanie, bo w następnym odcinku zabawimy się nieco inaczej.